Hej, jest sobota 20 stycznia i oglądacie rozwiązywanie quizów filmowych z podcastem 5 na 5. Ja jestem Michał i zaczynamy od Moviedle, a w Sporcle wrócimy do quizów, gdzie jest 50 tytułów filmowych do zgadnięcia z 2017 roku tym razem i będziemy potrzebowali uzupełnić brakujące słowo, więc jesteśmy oddaleni o 7 lat od obecnego roku i zobaczymy, jak to pójdzie. Tutaj widzę, że patrzy na nas Optimus Prime, a przynajmniej tak mi się wydaje, ale nie wiem, tych transformersowych filmów jest dużo, więc nie wiem, <laughs> który to będzie. Jako drugi proponuje mi się Revenge of the Fallen. Nawet nie umiem nazwać, która to jest część, to niech będzie. Jeszcze jest Shia LaBeouf? Chyba jest. <clears throat> Ok, i przechodzimy do Nomadland. Powiedziałem tytuł, który chciałem zgadnąć, a zamiast nazwy quizu, ale to w takim razie spróbujemy. Ok, to nie Nomadland. Spróbujemy Moonlight. <laughs> Przepraszam bardzo, czy to jest Ed Sheeran? Wiem, że Ed Sheeran wystąpił w Grze o Tron w którymś sezonie, ale nie kojarzę, w jakim filmie. Zobaczymy, co się stanie, jak piszę Sheeran. Tak, Pusher bardzo mi się podoba. A wiem, co to będzie. Film, którego nikt nie lubi. Czyli Danny Boyle robiący film o Beatlesach, którzy nie istnieją. Yesterday. Faktycznie Ed Sheeran chyba jest tam jakimś producentem muzycznym czy coś w tym stylu. A gierką było oczywiście zgadywanie tytułu filmu z kadru. <clears throat> I przechodzimy w czasie do 1987 roku. Jest 16 stycznia i mamy 5 najlepiej zarabiających filmów, z czego 4 są z Paramount Pictures. No, widzę, że niezłe wyniki na box office. Mamy 200 punktów do wydania na podpowiedzi i musimy zgadywać wszystkie tytuły. Poproszę o aktora. Richard Pryor, zobaczymy, czy będzie Gene Wilder. Nie. Małe szanse, że to zgadnę. Michael Apted z Richardem Pryorem, 87, absolutnie nie mam pojęcia. Plakat <clears throat> wygląda trochę jak zmyślony. Critical Condition. Jest bardzo dobry film z Richardem Pryorem, którym gra z Gene'em Wilderem. Nic nie widziałem, nic nie słyszałem. Ale tego akurat nie kojarzyłem. Poproszę następny film. Ten zarobił 92 miliony w 8 tygodni. Leonard Nimoy. To jakiś Star Trek? Nie wiem, czy to będzie Wrath of Khan. Nie. Ale William Shatner. Może piąty?
Wybrałem In Search of Spock, bo Spocka grał Leonard Nimoy. No to musi być jakiś Star Trek, ale nie wiem który. Okej. <coughs> Udało się zgadnąć The Voyage Home. Nie mam żadnej wiedzy na temat Star Treka, więc to dlatego tylko po Leonardzie Nimoyu i ewentualnych sequelach tego, że jest ich całkiem sporo, to udało się zgadnąć. <coughs> Znowu jest Paramount Pictures, 63 miliony. Michael Ritchie, nie wiem, czy jest relacja z Guyem Ritchie. Eddie Murphy i Charles Dance. O ludzie, powinienem znać więcej filmów z Eddie Murphy z lat 80. Nie, nie pamiętam. Nie pamiętam, albo raczej nie wiem, jak się ten film nazywa. The Gold. <laughs> Czyli po prostu powinienem wpisać kawałek tekstu z fabuły. A to jest dziwne, bo akurat często ten quiz robi tak, że zasłania tytuł filmu z opowieści o fabule, z tego skrótu fabuły. I Orion Pictures, Charlie Sheen i Willem Dafoe. Okej, tu przynajmniej coś wiemy. To będzie Platoon, czyli Pluton Olivera Stone'a. I teraz coś gigantycznego. 132 miliony. Okej, jak jest Paul Hogan, to musi być Crocodile Dundee. Ale nie wiem, który. Zobaczymy pierwszego. Tak, to jest <laughs> pierwsze trzy filmy mało znane, ale Pluton i Crocodile Dundee są na pewno zapisane w pamięci kinematografii. Cine2Nerdle. 16 kratek, które możemy przekładać, ale tylko 15 razy z podpowiedziami, słowami związanymi z jakimś konkretnym filmem. Jak ułożymy 4 w jednym kierunku, czyli w rządku albo w kolumnie, to ujawni nam się tytuł filmu i będziemy mieli go zgadniętego. Musimy dostrzec 5 tytułów filmowych z tych podpowiedzi. 4 będą w jednym kierunku, a piąty będzie w przeciwnym. Dobra, Bunny, Cop i Sloth to wszystko będzie z Zootopii, więc potrzebuję jeszcze DMV, bo tam był ten wolny leniwiec, który podpisywał formę i <laughs> zaśmiał się z żartu. Ten żart, który był sprzedany w trailerze do Zootopii, która jest całkiem, całkiem dobra. <clears throat> Wrath. Czyli będziemy potrzebowali Grapes. Ok. Rock, Warthog i King to będzie Król Lew. Więc spróbujemy Pride. Pride, Lust i Sloth. Potrzebujemy <laughs> jeszcze jeden grzech śmiertelny w filmie Seven. I tutaj zamienimy sobie Free Love, Lust, Wonder i Commune to będzie film Wanderlust, a Grapes of Wrath i Dust Bowl to będzie film na podstawie powieści Johna Steinbecka, czyli Grapes of Wrath. O, ale naprawdę wymieszali tutaj rodzaje różnych filmów i mamy lata 90. i klasyczny film. Wanderlust ma jedną fantastyczną scenę, jak Justin Theroux gra na gitarze przy Paulu Ruddzie i Paul Rudd mówi: słuchaj, po tym solo, co teraz zagrałeś, ja już nie mogę udawać, że umiem grać na gitarze. Pretty funny, nie był zły. Nie wiem, dlaczego Dust Bowl, nie kojarzę, to jest jakiś amerykański termin związany z futbolem. Ok, i drugi quiz Cine2Nerdle polega na tych samych zasadach, tylko że zamiast podpowiedzi na temat filmów mamy ich tytuły i musimy zgadnąć 5 motywów, które łączy te tytuły ze sobą. I patrzymy tak. Interstellar i Dark Knight Rises od razu nam daje pewną rzecz. Mamy też filmy o Batmanie, więc może od tego zaczniemy. Gdzie jest jeszcze Catwoman? Jest jeszcze film z Batman. A, Catwoman jest postacią po prostu w tym. Dobra. Halle Berry szukamy. Halle Berry jest w Monsters Ball i Catwoman. O! Scarface, Dangerous Mind, Batman Returns i co? Wiem, dobra, to jest Michelle Pfeiffer, więc potrzebujemy ją w Ant-Man and the Wasp. Die Another Day, Monsters Ball, Catwoman i X-Men, gdzie jest Storm, jest Halle Berry. Mad Max Fury Road, Lego Batman Movie, Divergent i X-Men First Class. Tu będzie Anne Hathaway w tym górnym rządku, a tu? Anya Taylor-Joy. A, Zoe Kravitz. Okej, faktycznie. Dobra, tu nam się dosyć udało, że trafiliśmy w tę Catwoman i reszta z tego popłynęła. Dobra, 50 filmów z roku 2017.
Już widzę, że jest Piękna i Bestia. Dogs to nie jest Life, to jest Lasse Hallströma film. To widziałem akurat w kinie. To był ten rok, gdzie miałem <clears throat> w Szkocji kartę Cineworld Unlimited i bardzo często byłem w kinie, tylko teraz muszę przypomnieć sobie, <laughs> jak te filmy się nazywały. Dog's Fate? Dog's Purpose. Ok, The Zookeepers. Dobra, cofam, co powiedziałem, tego nie widziałem. The Zookeepers, Valerian and City of the Thousand Planets. Bardzo niewykorzystujący swój potencjał film <clears throat> ze słabą chemią pomiędzy Dane'em DeHaanem, który grał główną rolę, i Carą Delevingne, która grała też jakby tę drugoplanową postać. Christopher Robin. To jest film o Kubusiu Puchatku. Goodbye Christopher Robin, nie? Tak. Justice League. Despicable Me 3, The Hitman's Bodyguard z Ryanem Reynoldsem i Samuelem L. Jacksonem. Pitch Perfect. Pitch Perfect. Thor. O, 2017. Thor Ragnarok musi być. Shape of Water. Wonder Woman. The Emoji Movie. Atomic Blonde. Reżyserii chyba z jednego z duetów Stahelski i ten drugi, chyba nie pamiętam który. Captain Underpants, to też takie brytolskie chyba. The Lego Batman Movie. War for the Planet of the Apes. <laughs> Triple X Return of Xander Cage. John Wick Chapter 2. The Dark Knight nie, The Dark Wife nie. Nie, muszę jechać dalej, zobaczymy. Jumanji, Welcome to the Jungle. The Nut co? Nutty by Nature. The Nut, nie wiem. Diary of a Wimpy Kid, The Long Haul, The Fate of the Furious. Nie wiem, która nawet to jest część tej trylogii. The Big Sick. Star Wars The Last Jedi, najlepsze Gwiezdne Wojny, jakie istnieją. Three Billboards Outside Ebbing, Missouri, Going in Style. Film o starych ludziach. My Cousin Rachel. The Space Between Us, jeden z najgorszych filmów, jakie absolutnie widziałem w tamtym roku. Power Rangers to musi być. Logan Lucky, z kolei jeden z najlepszych filmów, które widziałem w tamtym roku. Annabelle Creation. Get Get Job, to brzmi prawdopodobnie. Get Night, Get Out, Get Out. It Comes at Night, Trey Kirby Schultz, The Boss Baby. O, to było 2017 był rokiem premiery Boss Baby. Ok, The Beauty and the Beast, Alien Covenant, Greatest Showman, Blade Runner, Ghost Story, David Lowery w wysokiej formie, Spider-Man Homecoming, Pirates of the Caribbean, Dead Men Tell No Tales, Guardians of the Galaxy, Murder on the Orient Express, Kingsman, The Golden Circle, Girls Trip, Kong Skull Island, Baby Driver, czyli Edgar Wright też w wysokiej formie, King Arthur, Legend of the Sword, Fifty Shades Darker, The Zookeeper's Wife, nie, totalnie nie kojarzę, co to jest, The Dark Tower, okej, dobra, czyli adaptacja Stephena Kinga i The Nut Job, Nutty by Nature. I mamy, udało się, 2017 rok, wszystkie filmy udało się zgadnąć. To jest odcinek, który wyszedł teraz, skoro go oglądacie, ale zapraszam jeszcze wieczorem albo po południu na odcinek Cine2Nerdle Battle, gdzie będzie multiplayerowa gierka dotycząca wiedzy na temat ciekawostek filmowych. Zapraszam serdecznie, subskrybujcie i do usłyszenia. Pa.